Uczucia są nieodłącznym elementem naszej ludzkiej natury. Chciałbym, żebyśmy dziś w świetle Ewangelii, którą słyszeliśmy, przyjrzeli się pewnemu uczuciu, które ma to do siebie, że podejrzewam, że bardzo byśmy chcieli, żeby ono w ogóle nie istniało. Chciałbym, żebyśmy dziś zastanowili się trochę nad lękiem i zobaczyli, do czego nas Pan Bóg zaprasza w związku z tym uczuciem, które, jak to uczucia mają do siebie, one zawsze będą występowały u każdego z nas. Chcemy przyjrzeć się jaką postawę możemy wybrać, a do jakiej jesteśmy zaproszeni przez Chrystusa. Więc przyjrzyjmy się, co takiego się w tej scenie dzieje. Najpierw zwróćmy naszą uwagę na Jezusa Chrystusa. Widzimy scenę modlitwy w Ogroju. Ona jest piękna, ją możemy sobie dobrze wyobrazić, jest dobrze opisana i też te słowa, które Jezus wypowiada. Świadczą o pewnym takim bogactwie wewnętrznym, którą w tym czasie przeżywał. Przyszli do ogrodu oliwnego na modlitwę, Jezus wypowiada takie słowa. Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Ciekawy stan, który odczuwa Jezus. Jedno z tłumaczeń edycja Świętego Pawła to zdanie podaje tak, że Jezus mówi, Moja dusza jest śmiertelnie smutna. Ciekawe. Tak się zastanawiałem nad tym. Nigdy nie byłem śmiertelnie smutny. Czasami jestem smutny, na przykład teraz jestem smutny, że nie mogę się zobaczyć z moimi bliskimi, bo to jest wiadoma sytuacja, dbamy o swoje bezpieczeństwo, więc to rodzi smutek. Ale chyba nigdy nie byłem śmiertelnie smutny. I może ktoś z Państwa kiedyś doświadczył takiego stanu, ale wydaje mi się, że nam ciężko jest sobie wyobrazić. Taki ogrom cierpienia wewnętrznego, jakiegoś psychicznego, emocjonalnego, które przeżywał w tym momencie Jezus. I wypowiada też takie bardzo ważne słowa. Ewangelista opisuje Stan Jezusa. Mówi, że Jezus począł drżeć oraz odczuwać trwogę. Co to znaczy? To znaczy, że Jezus najzwyczajniej w świecie się bał, odczuwał lęk, bardzo bał się tego, co miał na Niego przyjść. Bał się cierpienia, które będzie okrutne, które stanie się Jego udziałem, bał się w końcu śmierci. To jest naturalny lęk w każdym człowieku, lęk przed śmiercią. Jezus wcale tego nie kryje, nie udaje, że, że się dobrze czuje, że się nie może doczekać tego cierpienia, które na Niego spadnie. Wypowiada słowa, które świadczą jasno o tym, że Jezus bardzo się boi tego, co ma nadejść właśnie to jest bardzo ważne i na to chciałbym zwrócić naszą uwagę, że Jezus na modlitwie otwarcie przyznaje się do tego, co czuje. On nie próbuje udawać, ukrywać, nie wiem, zgrywać jakiegoś twardziela. Otwarcie na modlitwie przyznaje się przed Ojcem tego, że się bardzo boi tego, co ma nadejść. Więc mamy Jezusa, który odczuwa lęk, przyznaje się do tego lęku na modlitwie, wypowiada go przed Ojcem. I teraz zwróćmy naszą uwagę na uczniów, dlatego że to uczucie, które występuje u Jezusa, w takim samym stopniu też występuje u uczniów, choć oni tak naprawdę chyba nie są tego świadomi do końca. Widzimy uczniów, którzy też się boją, dlatego że oni widzą, że coś jest nie tak, widzą swego mistrza, widzą, w jakim on jest stanie. Zresztą uczucia mają to do siebie, że one się w jakiś sposób udzielają, jeżeli przebywamy. Wśród osób, które przeżywają podobne uczucia. Ale w jaki sposób uczniowie przeżywają? Ewangelista zaznacza, że oni zasnęli. Zasnęli. Nawet jeden z ewangelistów, że zastał ich Jezus śpiących ze smutku. Tak czasami jest. Myślę, że może nie jeden z nas tego doświadczył, że kiedy przeżywamy bardzo mocny lęk, to mamy ochotę po prostu. Zaspać go, pójść spać, położyć się, zwinąć się w kłębek w pozycję embrionalną i, i jakoś spróbować ten stan przeczekać. Więc tego samego doświadczają uczniowie. Ewangelista mówi, że właśnie zastał ich śpiących ze smutku. Jaka jest różnica między Jezusem a uczniami? Na pewno nie taka, że się ktoś z nich nie bał, bo wszyscy się bali. Różnica jest taka, że uczniowie się do tego nie przyznają. Gdyby nie mierzą się z tym lękiem, który mają w sobie, nie potrafią tego w sobie dostrzec, czy w ogóle nie widzą, i to powoduje, że uciekają w sen. Więc zobaczmy, że konsekwencja tego stanu jest całkowicie odmienna. Właśnie widzimy uczniów, którzy się boją, a którzy się do tego nie przyznają, ani przed sobą, ani przed Jezusem, i uciekają w sen, śpią. A z drugiej strony patrzymy na Jezusa i widzimy, że on przyznał się otwarcie do tego, nie próbował tego jakoś zamiatać pod dywan, że tego nie ma. I jaka była tego konsekwencja? Jezus, kiedy nadeszła godzina próby, kiedy przyszli do niego żołnierze z graja, z mieczami, kijami, Jezus otwarcie wyszedł do nich, wyszedł im na spotkanie z odwagą. Nawet niektórych ta obecność Jezusa powaliło. Jezus powiedział: Ja jestem, i żołnierze poupadali na ziemię. A widzimy w tym samym momencie uczniów, którzy co zrobili? Wszyscy pouciekali jak króliki. Żaden z nich nie został. Choć nawet święty Piotr się zarzekał, że On zostanie z nim, aż pójdzie z Nim na śmierć. Nic z tego, nic z tych deklaracji wszyscy uciekli. Moi drodzy, co nam pokazuje ta scena? Dlatego, że bardzo wiele możemy się z tej sceny nauczyć o nas samych, o naszej ludzkiej naturze, i także bardzo wiele Pan Bóg rzuca światła na to, w jaki sposób my mamy przeżywać nasze lęki. Nie ma wątpliwości co do tego, że każdy człowiek się czegoś boi. Jeżeli bym się zapytał, czy ktoś z Państwa się czegoś boi, to na pewno byłyby różne odpowiedzi, każdy z nas by jakieś udzielił. To jest niemożliwe, żeby człowiek się niczego nie bał. Pamiętam kiedyś przed święceniami, chyba przed święceniami diakonatu, przyjechał do nas redaktor z Gościa Niedzielnego i pytał się mnie i moich kolegów z rocznika, czego się boimy, kiedy pójdziemy w kapłaństwo, kiedy zostaniemy księżmi, i każdy z nas coś tam odpowiadał, te odpowiedzi były różne, no bo każdy się z nas czegoś bał, jak to będzie, jak sobie poradzimy z obowiązkami. Pamiętam, że jeden z moich kolegów powiedział takie zdanie: Ja się niczego nie boję. Powiedział: Niczego się nie boję. Może to jest gdzieś nawet nie wiem, w internecie, można to znaleźć. Także on się tego nie wyprze. I tak sobie pomyślałem, że to, to jest nieprawda. To jest niemożliwe, że on się niczego nie bał. Więc albo udaje, albo kłamie, albo. Nie zmierzył się z tym lękiem wewnętrznym, może sobie jeszcze takich pytań nie zadał, że on się czegoś boi w kapłaństwie. Więc to jest niemożliwe, żeby, żeby w życiu się niczego nie bać. Boimy się różnych rzeczy. Myślę, że boimy się śmierci. Każdy z nas w tych okolicznościach, które teraz przeżywamy, a może i nie w tych. Ostatnio odkryłem, że, że ja się boję śmierci, nawet nie byłem tego świadomy, bo jadąc do Lubina, miałem taką sytuację na drodze, nie z mojej winy, że mogłem zginąć. I tak sobie pomyślałem, no nie chcę umierać, ja chcę żyć. Jeszcze dużo czasu życia, posługi różnych zadań przede mną nie chciałbym odchodzić z tego świata. Ale z drugiej strony to, to jest normalne. Każdy człowiek chce żyć. Taki jest też organizm ludzki, że my chcemy żyć, chcemy przetrwać. Ale są różne lęki. Może się boimy czegoś w pracy, może się boimy jakiejś sytuacji trudnej rozmowy, czegoś jakiejś trudnego problemu, z jakim musimy sobie poradzić, z jakim musimy się zmierzyć. I zmierzam do tego, moi drodzy, że to jest absolutnie normalne, że ja się czegoś boję. To jest normalne. To jest normalny stan, że ja się czegoś boję. Oczywiście nie chcemy tutaj mówić o jakichś zaburzeniach lękowych, bo nie znam się na tym, jeszcze się na tym nie znam. Chcemy mówić o tym, że to jest normalne, że elementem ludzkiej natury są różne emocje, a wśród tych emocji jest także lęk. Więc nie należy się dziwić sobie, że się czegoś boję. Takiej czy innej sytuacji, rozmowy, okoliczności czy, czy śmierci. Więc to jest, moi drodzy, normalne, że jako człowiek przeżywam lęk. Widzimy, że nawet Jezus Chrystus, który był prawdziwym Bogiem, ale co jest dla nas ważne, był też prawdziwym człowiekiem, przeżywał lęk i nam o tym mówi, sam się do tego przyznaje. Więc to jest dla nas wskazówka, że skoro i my jesteśmy prawdziwymi ludźmi, to jest normalne, że będziemy także przeżywali lęk. Kiedy, moi drodzy, lęk staje się problemem? Wtedy, kiedy dajemy my się tym lękiem sterować. I tutaj pięknym przykładem są właśnie uczniowie z Ewangelii, których lęk sterował ich zachowaniem, tym, że najpierw spali, później, kiedy przyszła godzina próby, wszyscy pouciekali. Więc lęk staje się problemem, kiedy to On nami kieruje, kiedy to On kieruje naszym zachowaniem. A tak analizując chłodną tą sytuację, pewnie byśmy się nigdy tak nie zachowali. Gdyby uczniom wyświetlić film z ich zachowania, on by, co my, tu żeśmy odwalili, by powiedzieli? No, a oni tego bardzo nie chcieli. Więc lęk staje się problemem wtedy, kiedy to on nami steruje. I teraz pytanie, jak sobie z tym poradzić? Skoro to jest normalne, że każdy człowiek doświadcza tego stanu, jak sobie z tym poradzić? No myślę, że odpowiedź jest prosta: że już widzimy ten tok myślenia, że oczywiście chcemy uczyć się radzenia sobie z lękiem od naszego Pana Jezusa Chrystusa, który jest prawdziwym Bogiem, ale też prawdziwym człowiekiem i nam pokazał, co to znaczy być prawdziwym człowiekiem. Więc droga do poradzenia sobie z lękiem jest taka sama, jaką przeszedł Jezus Chrystus, czyli niejako przyznanie się do tego, zobaczenie, że ja się czegoś boję, a drogą, którą nam pokazuje. Jezus Chrystus jest tak, żeby ten lęk wypowiedzieć na modlitwie. I to jest kluczowe. Że Jezus przyznaje się do tego lęku w obecności ojca. Mówi, Abba, ojcze, tatusiu. W obecności swojego tatusia, wierzy w jego obecność, przyznaje się do tego, że się boi. Że jego dusza jest nawet nie tyle smutna, ale śmiertelnie smutna. I co się wydarzyło? Czy tatuś, Abba, zabrał lęk od Jezusa? Oczywiście, że nie. Dalej się bał. Ale tatuś Abba spowodował to, że Jezus Chrystus się nie poddał temu lękowi, że wyszedł odważnie na spotkanie żołnierzy, którzy wyszli go pojmać. I to jest, moi drodzy, też dla nas wskazówka. Może byśmy chcieli, żeby było inaczej. Może wielu z nas by chciało, żeby Bóg niczym magiczną różdżką nasze lęki różne, które przeżywamy, zabierał. Ale tak nie jest. Tego, że Bóg. Też poprzez to doświadczenie lęków chce nas kształtować na dojrzałych ludzi. Więc zawsze, kiedy wybieramy tą drogę, którą przeszedł Jezus Chrystus, kiedy przyznajemy się do tego, że się czegoś boimy i konkretnie nazywamy to, mówimy: Boże, Ojcze, abba tatusiu, boję się tego i tego, boję się śmierci, boję się moich bliskich, boję się, żeby ich nie stracić, boję się o moją pracę, boję się o moje finanse. I można wymieniać, każdy z nas pewnie by coś tutaj dodał do tej litanii. Co się wydarzy? Może nie tyle, że, że Pan Bóg zabierze ten lęk całkowicie. Może i czasami się tak wydarzy, jeżeli ten lęk jest taki bezpodstawny, może czasami irracjonalny. Może tak być, że Pan Bóg zabierze. Ale w większości przypadków Bóg nam nie zabierze naszych lęków, dlatego że on nie będzie wykrawał części naszego człowieczeństwa. Bo on przecież sam stworzył naturę ludzką, więc wpisał emocje w naszą naturę, więc on nam nie będzie zabierał części naszej natury. Ale pomoże nam przeżyć tak ten trudny element naszej ludzkiej natury, żeby on nas jeszcze bardziej rozwijał. Żeby on nas zbliżał do dojrzałości. Abyśmy w naszych wyborach nie kierowali się emocjami, które nami sterują, ale kierowali się miłością, którą rozpoznajemy przez rozum i naszą wolę. Więc to jest, moi drodzy, droga, którą nam pokazuje Jezus Chrystus. Droga trudna. Może my byśmy chcieli, żeby było inaczej. Ale Jezus Chrystus nam pokazuje, że jest to możliwe, żeby stanąć ponad swoimi lękami, że Bóg jest w stanie dać tam siłę, żeby tak jak Jezus Chrystus wyjść z odwagą do tych wszystkich sytuacji, których tak bardzo się boimy. Moi drodzy, nasze uczucia i w tym to uczucie lęku, o którym mówimy, mają to do siebie, że ich nie da się usunąć. To niemożliwe. To nie jest tak, że na przykład ktoś sobie postanowi dzisiaj, że ja od dzisiaj się nie będę bał. Mam takie postanowienie na wielki post. Nie będę się bał takiej czy takiej sytuacji. No, nie da się. To jest niemożliwe. Nie da się usunąć lęku. Nie da się jako siłą woli zmusić, żeby, żeby pewnych stanów emocjonalnych nie doświadczać. To, to jest niemożliwe. Nie ma, nie ma takiej możliwości. To jest ciekawe, że w Biblii, może ktoś z Was już to słyszał. To jest często powtarzane przez kaznodziejów, ale to jest bardzo ciekawa myśl, że można się doliczyć aż 365 razy na kartach Pisma Świętego pojawia się taki zwrot wypowiedziany przez Boga czy przez Jego aniołów, który brzmi: Nie lękaj się, nie bój się. To jest też ciekawe, bo pewnie psychologowie powiedzieli, że tak nie można mówić. Nie można mówić, żeby się ktoś nie bał, bo to jest normalne, że, że ktoś się boi. Ale tu oczywiście nie chodzi o to, że Bogu nie chodzi o to, że, że On mówi, że mamy nie, nie doświadczać uczucia lęku, tylko w tym zdaniu, który wypowiada 365 razy, czyli niektórzy mówią, że na każdy dzień roku, codziennie, dzisiaj, jutro, pojutrze, nie bój się, nie bój się, nie bój się. Bóg nam mówi właśnie w tym kluczu, żeby się temu uczuciu nie poddać, żeby nie dać się mu sterować. A wiemy, sami nieraz pewnie czegoś takiego doświadczyliśmy. Więc Pan Bóg. Na każdy dzień daj nam to słowo. Nie bój się. Nie lękaj się. W takim sensie nie, że mam nie doświadczać tego uczucia trudnego, często przykrego, niechcianego przez nas, ale Bóg nam mówi to po to, żeby nam pokazać, że nam daje wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby się temu nie poddać. Żeby nie być tak jak uczniowie, którzy śpią ze smutku, a później w chwili próby uciekają od Jezusa i się Go wypierają. So, moi drodzy, prośmy Pana Boga, o taką mądrość dla nas, mądrość, która się przejawia na różnych y, płaszczyznach, mądrość taką, abyśmy potrafili zobaczyć sobie uczucie lęku, że jestem człowiekiem, to znaczy, że będę się bał wielu rzeczy, abyśmy potrafili to rozpoznać, przyznać się do tego przed Bogiem, ojcem na modlitwie i też otrzymać od niego łaskę do tego, aby sobie z tym poradzić. I prosimy Pana też o taką pamięć serca, abyśmy pamiętali o tym, że y, Bóg. Każdego dnia na nowo, 365 razy w roku, powtarzam to piękne zdanie. Nie lękaj się, nie bój się. Po to, aby każdy z nas codziennie miał siłę do tego, żeby sobie z naszymi różnymi lękami, tak jak nasz Pan Jezus Chrystus, poradzić. Amen.